Słuchajcie, za dokładnie 24 godziny będziemy na lotnisku.
The Salt Lake City Airport.
To oznacza, że dzisiejszy dzień i dzisiejsza noc jest ostatnią w autobusie na przynajmniej, tak totalnie przynajmniej 2 miesiące najbliższe. I co? Dzisiejszy film będzie taki podsumowujący, organizacyjny. Będziemy mieli dla Was niespodziankę, dużo informacji, dużo ogłoszeń, no i sporą dawkę pakowania, to na pewno. No i myślę, że właśnie od tego pakowania przynajmniej na początek zaczniemy, ponieważ mamy niewiele czasu i zaczynam się stresować, ponieważ mamy masę rzeczy do zrobienia, czyli jak zwykle dzień przed wyjazdem.
Dzień dobry.
<laughs> Gotowy?
Mordo. Na co? Nie, w ogóle ani trochę.
Na wyjazd!
Nawet się nie zacząłem przygotowywać jeszcze.
No właśnie. Poprosimy wszyscy wspólnie o Twoją technikę pakowania się na długoterminowy wyjazd.
Ja mam opowiedzieć o mojej technice pakowania się?
Tak.
Freestyle.
Freestyle.
Tak, ja nie mam za bardzo jakiejś techniki. Jedyne co lubię to te packing cubes. I zaraz wyciągnę wszystkie ciuchy i wtedy zastanowię się, co potrzebuję. Zaglądnę do szuflady z elektroniką i zastanowię się, co potrzebuję. Spakuję moje komputerowe rzeczy i myślę, że będę gotowy.
Szczoteczkę do zębów i gotowy. I 15 minut i tyle.
Tak, kosmetyczka. Kosmetyczka też potrzebna jest, tak. Także ja nie mam jakiejś takiej strategii, ja się nie przygotowuję psychicznie wcześniej do pakowania. Po prostu staję i robię.
Moja technika jest trochę bardziej skomplikowana, trochę bardziej kompleksowa, ale o tym Wam opowiem później, bo my zazwyczaj jak się właśnie pakujemy na takie długie wyjazdy, to dzielimy się. W sensie jedna osoba zajmuje się czymś najlepiej na zewnątrz autobusu, żeby druga miała masę miejsca, przestrzeni i mogła po prostu jak najszybciej, jak najefektywniej się spakować.
To ja proponuję, żebyś ty zaczęła pakowanie, bo za jakieś 15-20 minut zaczyna się mecz i ja sobie go tu oglądam. Na foteliku.
Tylko że mi na pewno dużo dłużej zajdzie niż tobie.
Co, oglądanie meczu?
Nie, <laughs> pakowanie. My razem z Tomkiem w Polsce byliśmy, od kiedy jesteśmy razem, już 4 razy i za każdym razem, z każdym kolejnym rokiem staramy się pakować coraz bardziej minimalistycznie. Pamiętam, że zaczynaliśmy od lotu z 2 walizkami podręcznymi i 2 rejestrowanymi, a w zeszłym roku zeszliśmy już do 2 podręcznych i jednej rejestrowanej i chyba mniej się nie będzie dało niestety. Tym bardziej, że zawsze wieziemy coś dla ludzi i później zazwyczaj robimy jakieś zakupy w Polsce i chcemy sobie to przywieźć z powrotem, więc myślę, że na tym zostanie po prostu. Wyszłam z autobusu, ponieważ muszę się wybrać na dach do naszej skrzyni, żeby wyciągnąć walizki właśnie nasze mini podręczne. Tam je trzymamy, tam je wozimy, no i przydają się raz w roku albo 2 razy. Czy może ktoś mi wytłumaczyć tą sytuację? Właśnie otworzyłam skrzynię i znalazłam w niej 2 pary prawie identycznych butów. Jak? Skąd? Co? <laughs> Niedługo ma przyjść do mnie trzecia bardzo podobna para, tylko brązowa zamiast czarnej. Ktoś tu ma problem.
Wołasz mnie?
Tak! To jest właśnie nasza komunikacja przez wiatrak.
Dla nas podstawą pakowania od ponad 2 lat są tak zwane packing cubes, czyli organizery do walizki. Te wyglądają strasznie i są to organizery, których używaliśmy w tym roku na wycieczce w Puerto Rico oraz w Gwatemali. 2 lata temu pokazywałam Wam organizery takie heavy duty, takie grube, twarde i takie naprawdę wytrzymałe, dobrej jakości, ale one były na tyle dobrej jakości, że jak się je wypakowało, to one się robiły takie ciężkie i sztywne i w tym roku po prostu stwierdziłam, że musimy je wymienić na coś innego. Te są zdecydowanie cieńsze, na pewno dużo krócej wytrzymają niż tamte, ale po prostu bardziej nam w tym momencie one odpowiadają. Zostawiam Wam linka do tych organizerów w opisie, ponieważ pamiętam, ile było pytań o tamte, jak pokazywałam. Mamy dwa kolory, żółty oraz niebieski. Niebieski jest mój, z tego co pamiętam. No i do tego będziemy się pakować, ale właśnie mi się przypomniało, że mamy ten, powiedzmy, cały dzień przed wylotem i dla nas bardzo ważne jest, żeby naładować wszystkie sprzęty, czyli słuchawki do samolotu, mojego Kindla, no i wszystkie ogólnie takie urządzenia. Wczoraj byliśmy w azjatyckim sklepie i uwaga, znaleźliśmy dziesiątki, dziesiątki przeróżnych seaweedów i oczywiście, że kupiliśmy sobie nową paczkę, a właściwie dziesięciopak przed samym wylotem. Ale teraz mamy misję, żeby zjeść. Znaczy wiem, że nie można tego za dużo zjeść w ciągu dnia. Takie trochę oszukane to opakowanie. Poprzednie też miało bardzo mało listków. A tutaj mamy świeże pranko, co bardzo mnie cieszy, bo to oznacza, że z brudów pozostaną praktycznie tylko te rzeczy, które mamy aktualnie na sobie. Aha, i to też oznacza, że muszę to złożyć, zanim zacznę się pakować. To już nie jest takie super. Naszym postanowieniem przed wyjazdem jest zjeść wszystko, co znajduje się w tej lodówce. Wiem, że wydaje się być tego sporo, ale tu jest sporo takich sosów typu keczupy i tak dalej, które oddamy znajomym. Jedną z rzeczy, która została i która na pewno nie zostanie zmarnowana, są lody.
Takich rzeczy to zostawić nie możemy.
Absolutnie.
A że my jesteśmy, znaczy ja jestem koneserem lodów, to ja rzadko jem lody łyżeczką, zawsze muszę sobie nałożyć, bo wtedy lepiej można rozpoznać barwę smaków i paletę też smaków.
Aha, wow. To ja też poproszę małego.
No robię ci.
Dziękuję. A mamy smak Buttermilk Berry Cornbread. Bardzo dobry. Francuskie lody. Kiedyś jedliśmy tej firmy lody na kanale o smaku pizzy. Pamiętasz?
Tak, a ostatnio próbowaliśmy tej firmy lody o smaku herbaty Earl Grey, tak?
Tak.
I dla mnie były mistrzowskie, Anicie średnio smakowały.
Tak, ale jedliśmy też ich lody o smaku kawy i były wybitne.
No te kawowe są zdecydowanie najlepsze kawowe, jakie jadłem, a kawowe lody to są moje ulubione lody.
Bardzo się cieszymy, dziękujemy za te wszystkie informacje. <laughs> Moja technika pakowania od lat jest niezmienna, tak naprawdę od kiedy mieszkamy w autobusie, bo ja po prostu przechodzę przez cały autobus, który jest miniaturowy, czyli idzie mi w miarę szybko, zaglądam do wszystkich szafek i wszystkich szuflad, wyciągam z nich to, co chcę ze sobą zabrać na daną wycieczkę i przy okazji robię porządek w tych właśnie miejscach, z których wyciągam rzeczy. A to ze względu na to, że ja uwielbiam wracać do czystego domu. Jak wrócimy po naszej wycieczce, nie chcę się martwić tym, że jest tutaj bałagan, tylko chcę móc się na spokojnie, bez stresu rozpakować. Aczkolwiek nauczyłam się już z doświadczenia, że nie ma sensu prać pościeli, co robiłam wcześniej, bo nawet jeśli ją dzisiaj wybiorę i wrócimy za 2 miesiące, to ona będzie po prostu cała zakurzona i śmierdząca. Ktoś kosi trawę. Sytuacja aktualnie wygląda tak, że wszystko jest po prostu porozwalane, ale mam przygotowane rzeczy. Tutaj jest trochę ciuchów, aeropress, trochę kosmetyków, tutaj jest jakieś suple, też część kosmetyków, minimalna ilość elektroniki, będzie tego więcej, ale mniej więcej sobie to podzielę teraz na kategorie. I jeszcze jedną rzeczą, którą chciałam zrobić, to właśnie umycie moich pędzli do makijażu. Słuchajcie, w zeszłym roku Martyna Chomacka zabrała nas do Rasoi na kuchnię hinduską. I od tego momentu kuchnia hinduska to jest moje po prostu top of the top, najlepsze jedzenie świata. I wierzcie mi, pierwsze co będę jeść po przylocie do Polski to jest oczywiście rasoi plus ramen z Arigatora. Ale oczywiście zanim tam dotrzemy, to stwierdziliśmy, że przetestujemy jakieś hinduskie tutaj na miejscu. I znaleźliśmy całkiem, całkiem fajowe. Mamy resztki z wczoraj i tak naprawdę tutaj jest chyba sam sos. Tu był ser panir, a tutaj kurczak, ale te sosy są tak wybitne, że po prostu zjemy je z ryżem i z nanem, bo no nie ma szans, żebyśmy to wyrzucali, wiecie o co chodzi.
Aj.
Właśnie robię check-in do naszego jutrzejszego lotu i wykupuję walizkę. Mamy to. Uff, co wam powiem, jakieś strasznie zwolnione tempo mam dzisiaj. Tutaj mam poprzygotowywanych następnych parę rzeczy. Pod spodem są moje ciuchy, tutaj są moje buty, a tutaj sobie wzięłam już tą moją małą walizkę i zaczynam wkładać do niej rzeczy. Czego jeszcze nie mam, to na pewno mojej biżuterii. I chciałam wam przy okazji pokazać mój organizer, który sobie tutaj ostatnio zorganizowałam. Znaczy kupiłam sobie. <laughs> I tu mam po prostu moją biżuterię, jakieś tam Bransoletki, kolczyki, no cała moja kolekcja tak naprawdę, więc na pewno kilka z nich biorę ze sobą do Polski. Tutaj też bym chciała pójść bardzo minimalistycznie, nie ukrywam. I to myślę, że to mi wystarczy w zupełności. Właśnie zobaczyłam, jak jest ciemno na kamerze i stwierdziłam, że wyciągnę tą lampkę, którą pokazywałam ostatnio na... Aha, robiłam fugę i bardzo dużo było pytań o nią, także link zostawiam w opisie. Wyciągnęłam ją po to, żeby się doświetlić, bo widzę, że jest strasznie ciemno. I wracając do tej biżuterii, to taką mamy właśnie, znaczy ja mam taką organizację, zamówiłam sobie z Amazonu te pojemniczki. A jeśli chodzi o organizację w podróży, to mam taką skórzaną, taki portfelik skórzany i ja po prostu sobie wkładam wszystkie te moje pierścionki, bransoletki tutaj do środka i mam to zawsze przy sobie. Jest małe, poręczne i się sprawdza. Zdałam sobie sprawę, że ja cały czas mówię o Polsce, a nie wspomniałam, że najpierw wybieramy się do Chicago. Jutrzejszy lot jest do Chicago, w którym spędzimy tydzień, a później wybieramy się do Polski właśnie. I to będzie nasz drugi rok, kiedy w wakacje robimy sobie przerwę od vlogowania. Przez 8 do 10 tygodni nie będą wychodziły filmy na kanale. Ten jest filmem ostatnim i bardzo zależało mi na tym, żeby właśnie coś takiego nagrać z takim update'em, informacją, no bo w zeszłym roku nie do końca nam się to udało i tak naprawdę po prostu z YouTube'a zniknęliśmy. Najbliższe 2-2,5 miesiąca mamy zamiar spędzić w troszkę inny sposób niż zeszłe wakacje, ponieważ poprzednie wakacje spędziliśmy przede wszystkim w stolicy. Wynajęliśmy sobie mieszkanie w Warszawie i bujaliśmy się po prostu po mieście. I to było super, ale w tym roku mamy zupełnie inne podejście i chcemy po prostu ten czas praktycznie w większości spędzić z naszą rodziną. Tak jak mówię, na kanale nie będzie vlogów, ale my będziemy wykonywać taką pracę za kulisami, która będzie miała na celu ulepszenie naszych systemów pracy, przygotowanie się do nowego sezonu YouTube'a oraz nowego sezonu van life'u dla nas, że tak powiem. I być może będzie to skutkowało jakimiś na przykład nowymi produktami w sklepie. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy, ale poza tym ma być to dla nas urlop na właśnie zyskanie nowej energii i chęci do pracy. Nie żeby nie było chęci, tylko po prostu chcemy odpocząć.
Teraz na przykład do laptopa tam jest, to tak, tam łączysz i od razu kabel, który nawet kurde w tym w Grabobasa.
O, Jezus, jaki zimny. Słuchajcie, to jest ta maseczka, którą pokazywałam Wam w filmie drugim chyba z remontu i dopiero teraz jej używam, ale jest naprawdę fajna, doktora Scholl. I założyłam sobie i zawsze na tą maseczkę nakładam jeszcze skarpetki i zostawiam to tak naprawdę na jak najdłużej mogę. I założyłam sobie to teraz, bo przypomniało mi się, że jeszcze chciałam sobie zrobić stopy przed wyjazdem, także niech się robią w trakcie, gdy ja się pakuję, nie?
Wiecie co, chyba nie doceniłam możliwości naszego pakowania. Jest w ogóle kolejny dzień, dzień dobry. Okazało się, że wprawdzie dalej mamy 3 walizki, dwie podręczne, jedną rejestrowaną, ale każda z nich jest wypełniona gdzieś tak w połowie, maks 3/4. I tak zostajemy przy takim rozwiązaniu, bo na pewno będziemy wracać z większą ilością rzeczy niż wyjeżdżamy. I zapłaciłam za rejestrowaną walizkę, ale jestem z nas dumna. Tu jest walizka duża, tu jest moja podręczna i oczywiście poza walizkami mamy też plecaki z naszą elektroniką. I muszę Wam pokazać jedną rzecz, którą ja tutaj mam na mój lot. To jest włóczka Merino, z której będę robić projekt właśnie w samolocie. 55% merino, 45% akryl. Ja tą włóczkę Wam już pokazywałam chyba 2 odcinki temu i mówiłam Wam, że będę z niej robić nerkę i specjalnie sobie zachowałam ten projekt na taki projekt samolotowy. I tutaj jest mój piórniczek, w którym mam cały zestaw właśnie do szydełkowania. No muszę Wam to pokazać, nie wiem, czy Was to w ogóle interesuje, ale pozwólcie mi. Mam 3 szydełka, rozmiary 3,5, 5,5 oraz 6. Do tego mam zamek, który właśnie będzie mi potrzebny do tej nerki, miarka oraz tutaj mam taki zestaw w plastikowym pudełeczku, w którym są nici, igły oraz tak zwane stitch markers, czyli takie znaczniki. I mam ze sobą również nożyczki. Tak, wiem, co sobie pomyślicie, dziewczyno, wchodzisz do samolotu, nie możesz mieć ze sobą nożyczek. Ale przecież muszę mieć nożyczki do szydełkowania, nie? Więc znalazłam najmniejsze nożyczki świata. <laughs> Ja ich potrzebuję i muszą mnie z nimi wpuścić. Tak się im przyjrzałam i powiem Wam, że to naprawdę nie ma nic wspólnego z prawdziwymi nożyczkami, więc jeśli nie pozwolą mi tego wziąć, to będę bardzo, bardzo zła i będę chyba z zębami gryźć włóczkę. Także już wiecie, co będę robić podczas lotów i powtórzę się prawdopodobnie. Zapraszam Was na Instagrama, ponieważ tam pokazuję różne projekty właśnie z mojego szydełkowania i tam będziemy dużo bardziej aktywni w tym najbliższym czasie. Słuchajcie, mi się to totalnie w głowie nie mieści, że przyszedł czas wylotu z autobusu. Ten rok jest najintensywniejszym rokiem mojego życia prawdopodobnie i bilety mieliśmy od roku, od zeszłych wakacji tak naprawdę. I już czas wyjeżdżać i zostawić autobus na parę miesięcy, to jest szalone. W każdym razie autobus jest przygotowany, wszystko jest wyczyszczone, pochowane, powyłączane. Prąd, woda, kibelek, wszystko jest gotowe. A my na lotnisko jesteśmy gotowi. Mamy kanapki. <laughs> Aha, wiem, na pewno pojawią się pytania. Jeśli chodzi o nasze roślinki, to nasi wspaniali znajomi postanowili się nimi zająć, znaczy poprosiliśmy ich po prostu, więc kwiatki przeżyją. Kanapki są już spakowane, także nie zostaną w lodówce. <laughs> Wszystko jest pod kontrolą.
Bądź grzeczny, czekaj na nas. Wszystko, co jest zepsute w tobie, niech się naprawi przed naszym powrotem.
Dobrze gadasz.
Dobrze gadam, nie?
Polejcie jej. <laughs> Mecz podobno.
Gotowi?
<laughs> Tak, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy na lotnisko? Okej, super. Pa, pa.
Jest.
Welcome to Chicago, where the local time is 6:01 p.m.
Dotarliśmy do Chicago. To, co mogę wam powiedzieć na pewno, to to, że jest gorąco, ale tak na maksa gorąco. Do tego stopnia, że ja już się zdążyłam przebrać w krótkie spodenki na lotnisku, bo jak tylko wychodziliśmy rękawem z samolotu, to poczułam ten skwar i wilgotność powietrza. Właśnie jesteśmy w wypożyczalni samochodów, odebrać samochód. Pan nam zaproponował albo <laughs> pick-upa Rama, albo pick-upa Gladiatora i Anita podjęła decyzję <laughs> i wzięliśmy Gladiatora. Bo stwierdziłam, że takim będziemy mieli się na pewno jeszcze okazję przejechać, a ten jest taki zdziwolongowany, że chciałam go spróbować po prostu. Także pierwsze, co wam mogę o nim powiedzieć, to to, że nie mogliśmy się tutaj prawie, znaczy zmieściliśmy się z bagażami, ale ledwo. Na początku filmu powiedziałam Wam, że będziemy mieć dla Was niespodziankę i w związku z naszą nieobecnością na YouTubie oraz obecnością w Polsce stwierdziliśmy, że chcemy dla Was zrobić coś specjalnego i tym czymś będzie to, że od dzisiaj do niedzieli wszystkie zamówienia złożone na stronie naszego sklepu internetowego anitawu.pl zostaną zrealizowane przez nas. My je spakujemy i dorzucimy Wam do nich ręcznie wypisany liścik i postaramy się jednocześnie wszystko to zrelacjonować na naszym Instagramie. Na stronie sklepu znajdziecie sekcję z promocjami i są tam dostępne nasze przepiękne bluzy, podomki, są koszulki, są kubki, jest kawa, torba na zakupy. Także jeśli chcieliście sobie coś sprawdzić, to jest bardzo dobry moment, a jeśli w ogóle nie wiedzieliście, że mamy sklep internetowy, to możecie sobie go sprawdzić. Link do sklepu zostawiam oczywiście jak zwykle w opisie. Dodatkowo podczas naszego pobytu w Polsce będziemy organizować dwa spotkania dla naszych patronów we Wrocławiu oraz w Warszawie. Jeśli chcielibyście się z nami zobaczyć na żywo, to wystarczy, że dołączycie do grona naszych patronów. Link ze wszystkimi szczegółami zostawiam w opisie, także jeśli macie ochotę, to sprawdźcie. I na koniec tego filmu prośba do Was. Chciałabym, abyście w komentarzach napisali, co w przyszłości chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Czy macie może jakieś nowe pomysły, A może coś, co robiliśmy w przeszłości, szczególnie przypadło Wam do gustu. Dziękujemy Wam za zrozumienie, życzymy Wam wspaniałych wakacji, korzystajcie, bawcie się i fajnie, że jesteście i nieustannie nas wspieracie. Do zobaczenia już niedługo. Pa, pa. Aha, jesteśmy na Instagramie, sprawdźcie.
<laughs>